Dobry wieczór, witam na pomeczowej konferencji prasowej, witam Państwa, witam trenerów. Znicz w dzisiejszym meczu pokonuje jeden do zera Motor Lublin, ale więcej nie o przebiegu samego spotkania powiedzą szkoleniowcy. Jako pierwszego ocenę, ocenę przebiegu wydarzeń na boisku bardzo proszę trenera gości. Bardzo proszę, trenerze.
Dobry wieczór wszystkim. No nic, no. Jak przegrywasz z przeciwnikiem, który był lepszy od ciebie, należy przede wszystkim pogratulować przeciwnikowi i trenerowi przeciwnika, który na pewno w trudnych warunkach pracy, ale z ogromnym sercem, wiedzy, merytoryka i z szatnią, którą ma za sobą, wywalczył te trzy punkty. Także moje pierwsze słowo idą do trenera, który bardzo cenię i który powoduje, że piłka nożna w Polsce jest lepsza. Także trenerze gratulacje i dla trenera drużyny również. W drugiej kolejności dziękuję moim piłkarzom za to, co dzisiaj zostawili na boisku, chociaż uważam, że stać nas na zdecydowanie więcej, zarówno pod kątem wolicjonalnym, jak i piłkarskim. A w trzeciej kolejności podziękować naszym kibicom, którzy jak zawsze byli z nami, tak jak na każdym wyjeździe. Um, co do samego meczu, no brzydki mecz, no myślę, że no, a zarówno ja, jak i trener e, Miszury wolelibyśmy, żeby ten mecz był bardziej piłkarski, finezyjny i tak dalej. Natomiast y, to jest bezpośrednio związane ze stanem murawy. No i pomimo tego, że ładna gra jest ważna i wynik jest ważniejszy i na to boisko nie dało się dużo lepiej. Więc spowodowane z tym jedna i druga drużyna bardzo długo długich piłek, momentami dłuższe momenty, brak kultury gry i mecz, który się miał bardzo dużo momentów drugich piłek, który ani jednej drużyny, ani drugiej nie potrafiła zdominować przeciwnika przez dłuższe okresy czasu. Generalnie myślę, że jedna i druga drużyna podchodziły z bardzo dużym szacunkiem do przeciwnika, bardzo dużo piłkarzy nisko, bo i Znicz miał praktycznie tą piątkę plus jeden zawsze praktycznie nisko i my, pomimo tego, że jedna i druga drużyna jest też drużynami ambitnymi, które zazwyczaj gramy pressingiem, dzisiaj do, z pressingiem nie zaangażowaliśmy dużą ilość zawodników, tylko wolelibyśmy jeden i drugi, bo ja też zostawiłem praktycznie cały czas czwórka nisko plus trzech pomocników, związ- związ- było to związane z drugimi piłkami. No. Na pewno przeciwnik potrafił wywalczyć więcej stałe fragmenty gry niż my, więc wyszedł na pewno więcej w naszym polu karnym niż my w nich. No i generalnie uważam, że nie ma tu co tu specjalnie odróżnić pierwszej i druga połowy. Można powiedzieć, że gdzieś tam od sześćdziesiątej minuty zaczęliśmy trochę więcej przyjąć kontrolę nad meczem.
Ale, ale ostatecznie mówię, z tego niewiele wynikało. A może tam jedną, no, no nieważne, niewiele z tego wynikało. Końcówka meczu, wiadomo, no przy jednej z tych drugich piłek yy, brak, brak asekuracji w pierwszym tempu, pójście na Gamaców przestrzeń, faul, druga żółta, gramy w dziesięciu. Mm, a grając w dziesięciu generalnie no, przy, przebieg sezonu, jak masz mecz na remis, to, to zawsze się bardziej opłaca próbować go wygrywać niż go zremisować, no, bo raz próbujesz wygrać mecz i go przegrywasz, a następny raz próbujesz go wygrać mecz i go wygrasz i to i tak się bardziej opłaca niż powiedzmy remis i remis. To jest prosta matematyka. Poza tym jest to udowodnione statystycznie, statystycznie, że drużyny, które osiągają wysokie cele, które awansują i tak dalej, to nie są drużyny, które najmniej przegrają kosztem styl gry, kosztem takimi decyzjami, czy szanować punkt, czy iść po zwycięstwo, tylko drużynami, które mają najwięcej wygrają. My wygrając dzisiaj, czy tydzień temu, bylibyśmy w gronie zespołów, które mają najwięcej zwycięstw w tej lidze. Co do samej akcji bramkowej, w piłce oprócz jakości, oprócz um, taktyki, najpierw jest zrozumienie, że to jest sport. I największa wartość w sporcie jest umiejętność rywalizacji. I w, osta- w ostatniej minuty meczu mamy dwa momenty, gdzie nie rywalizowaliśmy dobrze. Nie? Pierwszy jest moment, kiedy możemy wybić piłkę zdecydowanie dalej, a nie do przeciwnika. I to nie jest związane z jakością, to nie jest związane z taktyką, to jest związane z chęcią rywalizacji i rozumieniem momentu meczu, że trzeba po prostu tą piłkę, brzydko mówiąc, kopnąć jak, jak najdalej. A drugi moment jest, kiedy musimy faulować, nie? Musimy faulować, to byłoby czerwona kartka, ale to jest końcówka meczu. Gralibyśmy w dziewięciu, być może byśmy się wybronili, ale Znicz nie ma sam na sam w ostatniej minucie meczu, tam minutę przed końcem. I to jest umiejętność rywalizacji, no. I tym brakiem umiejętności rywalizacji dzisiaj traciliśmy jeden punkt. Ale tak jak mówię, pomimo tego, że generalnie uważam, że to, jak to był mecz na remis, jeżeli jedna drużyna miałaby go wygrać, ta drużyna była Znicz Pruszków, więc serdecznie gratuluję na pewno i trenerowi drużyny z Pruszkowa, bo te trzy punkty myślę, że dają trochę spokoju i, i wiarę. Bo ja jestem z tych, co wierzę, że ciężka praca i dobra praca się obroni trenerzy, nawet jak wydaje się wszystko czarno dookoła. Także gratuluję.
Dziękuję. Teraz prosiłbym o ocenę trenera Gospodarz, bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Będę przemawiał w dwóch osobach. Mariusz Misiura człowiek i Mariusz Misiura trener. Zacznę od Mariusz Misiura człowiek. Dzisiaj przed wyjściem na boisko, kiedy staliśmy razem w kole jako drużyna, Piotrek Misztal powiedział słowa, że obojętnie czy jesteśmy z Japonii, z Ukrainy, ze Szczecina czy z innego miasta, to naszym drugim domem jest Znicz Pruszków i w naszym domu płonie ogień i czas, żeby to, ten ogień ugasić, ale ugasić punktami, a nie tylko słowami, jak to ostatnio, że tak powiem, wyglądało. I reakcja moich zawodników i wiem, dlaczego powiedzieli te słowa i to, jak dzisiaj od pierwszej minuty do ostatniej prezentowali się na boisku, mimo tego, że w tygodniu graliśmy dwa mecze, poniedziałek, piątek, to to jak mm, przy tej bramce Szuma biegł, żeby tą piłkę zgrać do mm, Krystiana Tabary, jak Paweł Moskwik biegł do obrony, żeby ją odebrać, to, to jest coś niesamowitego. I w szatni po meczu im powiedziałem, że obojętnie gdzie w życiu i kiedy będę i jeżeli któryś z nich będzie potrzebował mojego wsparcia czy pomocy, to obojętnie, która to będzie godzina i gdzie będę, to na pewno mogą na mnie liczyć. To są takie momenty, których nie możesz kupić. To są takie momenty, które musisz sobie na to zasłużyć tygodniem, tygodniami, miesiącami codziennej pracy, relacji, którą budujesz i jakby uważam, że nie zrozumie tego nigdy człowiek, który sam tego nie przeżyje. Teraz będę kontynuował wypowiedź jako Mariusz Misiura, jako człowiek. Tutaj trener powiedział bardzo miłe słowa na mój temat i bardzo mu za to dziękuję. Odwdzięczę się tym samym. Nie chciałbym, żeby to była jakaś laurka, czy że to było ustawione, ale chcę wam przedstawić dwie sytuacje, które miały miejsce. Mam nadzieję, że Gonzalo nie będzie miał mi tego za złe, bo ósmego kwietnia, panowie, w tamtym sezonie, moment, kiedy przegraliśmy tutaj mm, z Motorem Lublin i jakby taka delikatnie mm, wiara w to, że może nam się nie uda awansować, gdzieś się wtedy wdarła. Dostałem o pierwszej w nocy taką wiadomość od Gonzalo Feio, która brzmiała: jak dla mnie na dzień dzisiejszy to Motor i Znicz, dwa najlepsze zespoły, które powinny awansować do pierwszej ligi. Teraz w tym sezonie, po czwartej porażce z rzędu z Górnikiem Łęczna, mój przeciwnik, ten sam, pisze mi wiadomość. Nieprawdopodobne, wiem co czujecie i wiem, że nic nie mogę napisać, co pomoże, ale wielkie uznanie za plan i jego wykonanie, za zarządzanie meczem.
Wiem, że w jakiś sposób moje słowa niczego nie zmienią, ale chciałem, żebyś to wiedział, więc jakby y, momenty, kiedy my rywalizujemy o być albo nie być, to tylko pokazuje, jaka piłka jest piękna, że nawet przeciwnik, z którym jeszcze niedawno rywalizowałeś w drugiej lidze, dzisiaj rywalizujesz w pierwszej lidze, to jest w stanie cię wspierać w trudnych momentach. I tak jak tutaj trener Gonzalo wspierał mnie dwa razy już, to ja w jakiś sposób dzisiaj życzę ci tego samego, że mimo tego, że tutaj dzisiaj przegrałeś, tak jak w tamtym sezonie my przegraliśmy z tobą i awansowali, awansowaliśmy do pierwszej ligi, tak samo tobie życzę, żebyś w jakiś sposób dalej robił, wykonał swoją pracę, bo to, co robisz, uważam, że też zmienia polską piłkę i życzę ci, żebyś z tym zespołem i ty sam awansował do Ekstraklasy. Teraz będę przemawiał już jako trener, bo zgodzę się tutaj, że mecz był bardzo brzydki, ale mm, ciężko jest robić progres w piłce nożnej w momencie, kiedy masz taką, a nie inną murawę. I mm, ostatnio pamiętam, jak graliśmy mecz yy, w Arce Gdynia, to takie komentarze chłopaków w rozgrzewce było, że ale ta piłka szybko chodzi, ale ta piłka szybko w jakiś sposób się zachowuje, że my na co dzień nawet tego nie potrzeb- nie możemy tego doświadczać, że później uważam, że sprawia to nam dużą różnicę czy duży problem. Dlatego dzisiaj zdecydowaliśmy się na bardziej grę bezpośrednią, na dwóch wysokich napastników, na dwie dziesiątki, które w jakiś sposób miały zbierać się drugie piłki albo kończyć sytuację uderzenia na bramkę, albo prostopadłą piłkę z powrotem w dziewiątki, albo boczne sektory boiska do wahadłowych i wtedy szukać dośrodkowań w pole karne. Szukaliśmy prostego rozwiązania, żeby ten mecz w jakiś sposób yy, zakończyć na swoją korzyść i być może, mówię, to był jeden z brzydszych spotkań Znicza Pruszków, ale cieszę się bardzo, że mm, zakończył się naszym zwycięstwem. Chłopacy w jakiś sposób też w szatni powiedzieli, że z premedytacją widzieli moje zdenerwowanie za linią i czekali do dziewięćdziesiątej piątej minuty, więc jakby humorystycznie w szatni na pewno cieszę się dla nich, że te zwycięstwo wróciło, że w jakiś sposób ta szatnia znowu żyje, znowu jest uśmiechnięta, bo tak jak powiedziałem, ja nigdy nie stracę wiary w tą drużynę, w jaki sposób zawsze ta drużyna, że tak powiem, będę stał za nią murem i obojętnie co się będzie działo, to jakby będzie dla mnie priorytetem. Więc kończąc, bardzo dziękuję wszystkim za przybycie. Zapraszam panowie na mecz z Odrą Opole po przerwie reprezentacyjnej po meczu z Wisłą Płock. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są pytania do trenerów? Nie ma. Zatem gościom życzę wszystkiego dobrego. Gratuluję.